My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że w stanach spoczę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek. My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że w stanach spoczę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek. Dzisiaj jak zawsze jest mi bardzo smutno, siadam przy kąpie i maluję płótno, nie zastanawiam się, co będę robił jutro, bo dzisiaj ciężko będzie mi usnąć, wyjebane mam to wszystko jak Diogenes i pozdrawiam każdą szmatę, to ma ceny i nie patrzę się na innych, bo w końcu sami, ja z muzyką całe życie, nie rozstani, tak mnie męczy, on mnie zabija, kobiety rzeczy, jestem jak żmija, podam tabletki, sobie to ryja, zapominam już, jeszcze raz. My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że w stanach spoczę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek. My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że w stanach skoczę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek. Tyle znajomych, a w głowie samotność, w sercu rodzina, nie da mamy dotknąć, po co mam biegać, jak pies za kością, ktoś chce mnie wyjebać, kończę z tą znajomością, słucham słowem tego, co mi wpaja świat, bo kale są jak Lego, muza gra każdego dnia, zły tata, wyciąga bata, wielka strata, dzieciństwa nie odzyskam, do przodu idę sam, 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 do przodu idę sam. My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że w stanach skończę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek. My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że w stanach skończę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek.